Siema, siema, ziomelki, z tej strony Adamax sz. Jak widzicie, mam pudełko z iPhone'a 3G, to jest ewolucja iPhone'ów. Tylko pudełko. Jak sami widzicie, tam nic nie mam, tylko po prostu pudełko iPhone 3G. Tak wygląda to już pudełko, jak sami widzicie. I fajnie. W 2008 roku właśnie to stworzono, ten iPhone 3G, jak sami widzicie. Więc dobra, teraz następne. Teraz pudełko, bo to jest ewolucja, ten, pamiętacie, pudełko iPhone 4, tam nic nie ma, ale ja wam po prostu pokażę, jak to wygląda. No, nieźle. Jak widać po obrazku, od razu widać, że tak to wygląda. Jak sami widzicie, co? Wygląda to w ogóle najfajniej. I teraz pokażę wam iPhone'a 4S, jak sami widzicie. iPhone 4S. Jak sami widzicie, iPhone 4S. Ikona iClouda, czyli że chyba mi się coś wydaje, że to jest pierwszy raz, co Apple stworzył właśnie iClouda. Tak myślę, ja sam nie wiem, ale tak mi się podejrzewa. Ja wiecie, nie wiem. Ale tak mi się podejrzewa. Teraz pudełko od iPhone'a 5. No tutaj muszę wszystko posprzątać, żeby fajnie wyglądał iPhone 5, kurde. iPhone 5. O, właśnie widać iPhone 5. I chyba to jest idealne, oryginalne pudełko. To jest jakiś iPhone 5. Ja nie mam tam nic w środku, więc spoko. iPhone 6. Ja nie mam pudełka, ale mam telefon. Zaraz wam pokażę. Który się nie uruchomi, ale teraz wam później pokażę. Dobra, ja za chwilę wam pokażę tylko szóstkę, a później pokażę wam inny telefon. Teraz tutaj iPhone 6 lub S lub szóstka. Nie wiem, no ale tak mi się coś podejrzewa. Tutaj już ma coś z tym ekranikiem. Jak sami widzicie. Co ma tutaj z tym ekranem, ja do końca nie wiem. Naciska się to on i tak nie uruchomi, bo jest wyłączony. Tutaj mogę zdjąć tylko ten. Czekać się, tylko zdejmę ten. Pokażę wam, jak to tutaj wygląda. O, tak, proszę bardzo, tak się prezentuje.
Wszystko jest normalne. Wszystko jest normalne. Tutaj może to widać lub nie, ale odtąd, tak, odtąd do dotąd jest taki duży ekran, ale nie aż taki za duży, ale jakiś tam jest ekranik. Teraz kolejny iPhone, teraz iPhone, jak sami widzicie, iPhone SE. Tutaj jest coś, ja o tym wiem, dlatego to był telefon mojego taty, jak sami możecie zobaczyć. iPhone SE ma troszeczkę podobny tam przycisk tutaj. Taki sam jak do iPhone'a 6 tego, tylko że po prostu no bo iPhone 6 głośniej, a ten iPhone tak bardziej cicho. To jest SE, tak, SE. I dobra, teraz wam pokażę tylko jakieś jeszcze inne. Tylko muszę to zamknąć. I teraz kolejne pudełeczko po szóstce. Czekajcie, czekajcie, muszę tutaj wszystko wziąć tutaj. No ja już tutaj używam. I teraz iPhone taki. iPhone 7, jak sami widzicie, tam nic nie ma. Tak. Tam nic nie ma, ale pokażę wam. Ja tutaj mam swój telefon. Znaczy to nie mój, tylko że mój, tylko że stary. Ja mam teraz innego. Jak sami widzicie, jest taki fajniuszki, taki troszeczkę fajny. iPhone 7 też nie działa, bo mi się kurczę rozładował. Się mocno zrobić ewolucję iPhone'ów. 7, jak sami widzicie. 7 po prostu tutaj na zdjęciu. No, sami widzicie. 7 jak na zdjęciu normalnie, tylko że inny kolor. Bo to jest inne pudełko, powiem wam tak od razu. Teraz tak, teraz. O, przepraszam, ja muszę iPhone 7 coś tutaj. Dobra, zrobię teraz iPhone 11, ale ja mam iPhone XS, to ja później wam pokażę. Może coś dodam do tego filmu. Może dam radę. I tutaj widzicie to. iPhone 4, iPhone 11 Pro. 11. Tylko że tutaj może z 256 GB.
I o, tutaj w ogóle nawet nie widać tego, że to jest iPhone 11. Tylko iPhone taki chyba razy. I gold, czyli złoty. I teraz ostatnie pudełko, jak wam pokazać iPhone 13 mini od taty, jak sami widzicie. Bo mój tata kupił akurat 13 mini, tylko nie pamiętam kiedy. Więc mamy niezłą rodzinę. Kupiliśmy, ja tata tutaj, jak widzicie, kupiliśmy, znaczy tata sobie kupił iPhone 13 mini. A nasi tam koledzy mają 14. Ale to chyba normalne. 14 Pro. Mój dziadek też ma iPhone'a 14 Pro, ale to jak sami widzicie, iPhone tak się prezentuje. Znaczy nie iPhone, tylko pudełko. Przepraszam, ja się pomyliłem. O, widzicie, iPhone 13 mini. Gdzie? W Chinach. No, in Apple in California, ale to in China, czyli że produkowali. Tata to sobie kupię za nie wiem ile. No, zaraz to widać Apple. To przecież łatwe, że Apple. I tu jest 2022, no właśnie wiedziałem. I nie wiem, ile ma gigabajtów, ale zapewne ileś tam ma. I to powiem wam tak, jakie marki mają Face ID? To od XS, nie, od X do tam do już do większy. iPhone 11 też ma Face ID. Powiem tak, od iPhone X jest Face ID i ten, czyli że od iPhone'a X jest Face ID. Czyli że X to jest starsza generacja niż iPhone 11 lub 13. No więc widzicie, jak to się prezentuje razem. No po prostu kupa nowych iPhone'ów. Ten. Mój brat ma iPhone'a XS Max, ja mam XS normalnego. Więc tak się prezentuje całe ten. <laughs> Tak się prezentują fajne te, więc nara. I do zobaczenia do kolejnego filmu. Siema.